Branża beauty w kryzysie? Spokojnie, spokojnie, bogaci i tak zarobią. Cześć, mam na imię Ania i na przestrzeni ostatnich kilku tygodni dowiedziałam się dużo więcej na temat branży kosmetycznej niż tak naprawdę chciałam. Najpierw dowiedziałam się o tym, że pewna mała polska, zrównoważona, ekologiczna produkcja niestety się zamknęła i wywołało to lekki smuteczek w mym sercu, ponieważ zawsze, kiedy dowiaduję się o małych polskich firmach, które muszą się zamknąć, to właśnie tak sobie myślę, że nie jest to sprawiedliwe i nie jest to fajne. Ale zaraz potem dowiedziałam się, że również i mega wielkie korporacje zajmujące się kosmetykami także podobnych problemów doświadczają. W związku z tym zaczęłam się już jednak zastanawiać, czyżby branża kosmetyczna przestała być kurą znoszącą złote jajka, czy nagle mamy do czynienia z sytuacją, w której jednak ludzie kosmetyki przestali kupować? A może chodzi o coś zupełnie innego? Ale o co? Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest WIELORAZÓWKA, która ma w swojej ofercie olbrzymią ilość produktów kosmetycznych od małych polskich producentów. Jak wiecie, ja uwielbiam kosmetyki Yossi i bardzo często Wam je polecam, ponieważ dla mnie one działają. Ale jeśli to nie jest to, czego Wy szukacie, to możecie sprawdzić również i wiele innych firm, które jest w ofercie wielorazówki. Jest warte Waszej uwagi. Pośród tych, które ja również bardzo lubię, wymieniam często 4 Szpaki albo Your Natural Side, ale może Was zainteresuje jeszcze coś innego. Dajcie mi znać w komentarzach w ogóle, które firmy kosmetyczne z wielorazówki lubicie i jeśli zdecydujecie się na zakupy, to pamiętajcie korzystać z mojego kodu ania10, aby uzyskać 10% zniżki. Tymczasem dziękuję wielorazówce, że jest tu ze mną i wracamy do odcinka. Na przestrzeni ostatnich kilku, kilkunastu, kilkudziesięciu lat można było mieć wrażenie, że branża beauty, branża kosmetyczna to taka branża przemysłu, która będzie rosła w nieskończoność. Mieliśmy ochotę testować, kupować, nowe produkty się pojawiały, nowe firmy się pojawiały i wszyscy byliśmy tym zachwyceni. W roku 2023 polski rynek kosmetyczny był piątym co do wielkości w Unii Europejskiej i szacowało się go na 5,2 miliarda dolarów. To jest, wydaje mi się, całkiem duże osiągnięcie, biorąc pod uwagę, że nie jesteśmy piątą co do wielkości gospodarką w Unii Europejskiej, więc tym bardziej robi to wrażenie, że tak bardzo chętnie kosmetyki decydowaliśmy się kupować. Swoją drogą, jeszcze w 2021 roku, jeśli ktoś spytałby mnie, czy otworzenie marki kosmetycznej to dobry pomysł, na pewno odpowiedziałabym, że jak najbardziej. To właśnie w tamtym czasie można było zaobserwować największy boom takiego właśnie, największe obrodzenie nowo pojawiających się firm kosmetycznych w Polsce, a także największe zainteresowanie produktami kosmetycznymi wśród Polaków. To jeszcze właśnie w tamtym czasie 83% firm kosmetycznych, które w Polsce były zarejestrowane, było rentownych. Zaczęło się to jednak zmieniać już od roku 2022 i na przestrzeni tych następnych kolejnych kilku lat, no niestety zmienia się na niekorzyść firm kosmetycznych.
I warto by było odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego. Pierwszą taką odpowiedzią, która pojawia się w mojej głowie, jest oczywiście odwołanie do konkurencji. Na przestrzeni zaledwie 8 lat ilość firm kosmetycznych w Polsce zwiększyła się o 48% i biorąc pod uwagę tego typu wartości, od razu można pomyśleć, że przecież skoro jest tak olbrzymia konkurencja, to jednak te firmy, które mają gorszą ofertę, które są mniej atrakcyjne cenowo albo po prostu mają gorszy marketing, w jakiś tam sposób zostaną automatycznie odsiane. Z drugiej jednak strony wiem, że ten zastój na rynku kosmetycznym, który obserwujemy i który jest naprawdę bardzo intensywnie obserwowalny, zwłaszcza jeśli obserwuje się zyski czy nawet ceny akcji różnego rodzaju firm, jest obserwowalny nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. W związku też właśnie z tym wydaje mi się, że mamy tutaj do czynienia z czymś trochę innym, z czymś odmiennym niż tylko jakieś totalnie polskie specyfiki rynku. Mamy tutaj do czynienia również z trendem, który przenosi się na arenę globalną i o którym teraz może chwilę więcej porozmawiajmy. Bo branża kosmetyczna, podobnie jak branża odzieżowa, o której tutaj na kanale często rozmawiamy, ale także jak bardzo wiele innych gałęzi przemysłu, łączy swój wiecznie niekończący się wzrost przychodów z teoretycznie jakimś takim utopijnym marzeniem, że Chiny taki wiecznie niekończący się wzrost przychodów będą generować. Prawda jest jednak taka, że zastój na rynku chińskim, zwłaszcza jeśli chodzi o wielkich graczy takich jak L'Oreal, mega negatywnie odbiła się na ich prognozach przychodów czy na ich prognozach zysku. W związku właśnie z tym wielkie korporacje zaczynają myśleć, co robić też w innych regionach świata, jak odbić się od tego dna. Jednak czy rzeczywiście w ogóle do dna doszli? No, jeśli chodzi o <laughs> stworzenie wartości dla swoich akcjonariuszy, to pewnie w jakiś tam sposób tak. Jednak czy rzeczywiście są to firmy, które są w tym momencie nieopłacalne? Absolutnie nie. Kolejną, w miarę taką naturalną odpowiedzią na zgadywankę, dlaczego przemysł beauty miałby być teraz mniej opłacalny niż był kiedyś, byłoby odwołanie się do inflacji, shrinkflacji, greedflacji i wszystkich z tym związanych problemów. Jak może wiecie, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie większość produktów podrożała, pomimo tego, że tak naprawdę zasoby, które potrzebne były do ich produkcji, nie podrożały aż tak bardzo jak same te produkty. W związku właśnie też z tym, że surowce minimalnie stały się droższe, a firmy szukały tych wiecznie niekończących się zwrotów. W związku z tym firmy zdecydowały się skorzystać z zabiegów takich jak na przykład shrinkflacja, czyli sprzedawać dokładnie w tej samej cenie produkty, ale jednak w trochę mniejszych opakowaniach, tak aby de facto zarobić więcej pieniędzy, no, Nie jest to do końca, według mnie nie powinno to być w jakiś tam sposób legalne. Co na pewno mega negatywnie wpłynęło na konkurencję, zwłaszcza jeśli chodzi o te wszystkie wcześniej wspomniane mikroprzedsiębiorstwa, które po pierwsze nie miały do czynienia z masową produkcją, czyli też masowo nie nabywały surowców, czyli też tym samym nie miały za bardzo możliwości na równie konkurencyjne ceny tych składników, z których później produkty kosmetyczne były tworzone. Ale także wpłynęło to negatywnie na percepcję opinii publicznej, ponieważ ludzie, widząc, że wielkie korporacje sprzedają niby w tej samej cenie, jednak mniejsze, ale w tej samej cenie swoje produkty, to jakby pojawiały się pytania, dlaczego małe firmy nagle podnoszą swoje ceny i dlaczego podnoszą te ceny aż tak bardzo drastycznie i że może są one zbyt chciwe i że może nie powinniśmy jednak od nich kupować. I to wytłumaczenie wydaje mi się całkiem logiczne, zwłaszcza jeśli zestawimy je z wytłumaczeniem numer 2, czyli z faktem, że pokolenie Z, najczęściej kupujące w tym momencie pokolenie i najwięcej pieniędzy wydające pokolenie, tak naprawdę wbrew temu, co deklaruje, wcale nie jest aż takie zrównoważone, jakby chciało. Pokolenie Z, czyli ludzie urodzeni po roku 1994, teoretycznie mówią, że bardzo istotnym jest dla nich to, aby produkcja była zrównoważona, aby była fajna, aby była ekologiczna, aby była lokalna i tak dalej. Jednak kiedy już przychodzi co do samych zakupów, bardzo rzadko rzeczywiście tymi kryteriami decydują się kierować przy wyborze konkretnego produktu. I bardzo dobrze według mnie to widać, zwłaszcza jeśli popatrzymy na to, jakie produkty kosmetyczne, zwłaszcza pośród tych zrównoważonych, niszowych marek, są oferowane. I tutaj wzięłam to wszystko w cudzysłów, chociaż tak naprawdę nie mam na myśli polskich zrównoważonych takich małych marek, ale przede wszystkim chciałabym się odnieść do marek globalnych, na przykład do marki, o której tutaj na kanale już mówiliśmy, Rhode Beauty, która oprócz tego, że reklamuje się właśnie jako zrównoważona, lepsza i coś tam, nie, oni się chyba nie reklamują jako zrównoważeni, ale organiczni i naturalni i tak dalej, to tak naprawdę pośród swoich produktów, które w większości zapakowane są plastik, mają też do wyboru olbrzymią ilość akcesoriów, które tak naprawdę przede wszystkim mają tylko nakłaniać Gen Z, aby chciało konsumować więcej, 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 czyli de facto nie ma to nic wspólnego w żaden sposób ani z ekologią, ani ze zrównoważonym rozwojem. I ponieważ Gen Z uwielbia tego typu marki i od tych marek decyduje się kupować, to wręcz wydaje mi się po prostu jakby tak naturalnym wysnucie wniosku, że te ich deklaracje są może gdzieś w ich sercu, ale później bardzo ciężko jest im się oprzeć różnego rodzaju działaniom marketingowym, które jednak do bezsensownej konsumpcji wydaje się, że ich po prostu bardzo pomyślnie pchają. I z tej perspektywy patrząc, wracając do tego wcześniejszego powodu, dla którego jakikolwiek zastój na polskim rynku beauty, zwłaszcza jeśli chodzi o tą O tą taką niszę produktów ekologicznych, mikroprzedsiębiorstw, które są małe i które przede wszystkim na rynek polski mają dostarczać, ponieważ jeśli do tego właśnie, czyli tutaj jakby do całej tej otoczki związanej z konsumpcyjnym stylem życia i z takim byciem podatnym na marketing, dodamy, że właśnie wielkie korporacje mają dużo lepsze strategie marketingowe, dużo łatwiej jest im na przykład oferować darmowe produkty, które wiemy, że przede wszystkim są wykorzystywane tylko i wyłącznie po to, aby stworzyć wrażenie lojalności z klientami i stworzyć wrażenie, jakby klient miał oddać coś w zamian marce tylko i wyłącznie za to, że coś niby za darmo dostaje w sytuacji, gdy ten darmowy produkt nigdy za darmo tak naprawdę nie jest. Małe polskie firmy kosmetyczne, które bardzo często zalicza się do tak zwanej średniej półki, ponieważ mają oni ceny trochę wyższe niż najtańsze kosmetyki dostępne, wiecie, jakieś takie z sieciówek czy z Temu, czy nie wiadomo skąd, ale jednak niższe niż te tak zwane produkty high class, które tak naprawdę, jak wiemy z różnego rodzaju aplikacji analizujących składy kosmetyków z high class, nie mają nic wspólnego oprócz tego, że mają po prostu wysoką cenę. No więc ta konkretna grupa produktów wydaje mi się, że jest najbardziej dotknięta przez obecną sytuację ekonomiczną i przez te wszystkie zagrania wielkich korporacji, jako że właśnie to ona jest główną alternatywą dla tych korporacyjnych kosmetyków i dla tych megakonsumpcyjnych marek różnych influencerów. Ale jeśli, no właśnie, firmy te nie mają wystarczająco dużo pieniędzy, aby inwestować w marketing czy w tworzenie jakiegoś takiego lekko zafałszowanego wizerunku samych siebie, no to właśnie bardzo łatwo jest im przegrać z tymi wielkimi graczami, którzy już od wielu lat, często od setek lat, właśnie na tym zarabiają pieniądze, aby w jakiś tam sposób lekko swoimi klientami manipulować, aby w jakiś tam lekki sposób tym swoim klientom obiecywać, wiecie, gruszki na wierzbie, w sytuacji, gdy tak naprawdę, no właśnie, bardzo często to, co ci klienci dostają, to jest po prostu dokładnie ten sam produkt, którego kupowali wcześniej, tylko w trochę mniejszym opakowaniu, ale za tą samą cenę, czyli jednak już z tym wrażeniem, jakby jakaś nie wiadomo jaka darowizna w ich stronę była oferowana. I to, powiem Wam szczerze, dla mnie jest niesłychanie niepokojące, bo te największe firmy kosmetyczne, te firmy kosmetyczne, te korporacyjne firmy kosmetyczne mainstreamowe, to są właśnie te firmy, które obok tego, że na przestrzeni tych ostatnich kilku lat przede wszystkim skupiły się na tym, aby obniżać jakość swoich produktów przy podnoszeniu zysków swoich akcjonariuszy, także uwikłały się w bardzo wiele skandali, które według mnie są totalnie niepokojące. I tutaj mam na myśli tak naprawdę na przykład ten straszny skandal Johnson & Johnson, który pamiętam, to już kilka lat temu było, ale dla mnie był po prostu szokujący. Marka, która reklamowała się jako idealna dla dzieci, nagle okazuje się, że ma w swojej ofercie produkty, które pośród składników mają takie aktywnie rakotwórcze.
No to powiem Wam, że totalnie mną wstrząsnęło i to w ogóle było dla mnie jakimś takim wow, z którym do tej pory nie potrafię sobie poradzić. I o ile niektóre, nawet te mega wielkie firmy jak Avon, w związku właśnie z tymi skandalami jednak muszą się zamknąć, to olbrzymia ilość tych korporacyjnych firm, które starają się wysiodłać wszystkie te warte naszej uwagi firmy z biznesu, jednak te skandale jest w stanie przetrwać jak najbardziej pomyślnie. Mam tutaj na myśli na przykład sytuację, która ostatnimi czasy miała miejsce w związku z L'Oreal, które również zostało pozwane przez tysiące kobiet, tak, bo to był taki ten class action lawsuit ze Stanów Zjednoczonych, w związku z tym, że stosowali oni niby formaldehyd w swoich kosmetykach, w ogóle po co? Oczywiście stało się to w Stanach, w Europie wydaje mi się, że raczej nie byłoby to za bardzo możliwe, ale jednak wiedząc o tym, co robią oni w Stanach i że w Stanach nie mają po prostu żadnych, żadnych, żadnych granic, tak? To jednak zaczynam się zastanawiać, czy również i w Polsce nie starają się znaleźć wszystkich możliwych dziur w przepisach, tak aby jednak tylko i wyłącznie w celu, wiecie, podniesienia swoich kosztów i, znaczy nie podniesienia swoich zysków, a obniżenia swoich kosztów, nie dodają tam także różnego rodzaju dziwnych substancji, które jednak dla mnie i dla moich bliskich zbyt dobre nie są. Oczywiście to, że te substancje w tych kosmetykach się pojawiają, jest szkodliwe nie tylko dla tych ludzi, którzy z tych kosmetyków decydują się korzystać, ponieważ jak wszyscy wiemy, zmywając kosmetyki, one wraz z wodą idą do naszych mórz i oceanów i potem wszyscy możemy się w tych śmieciach kąpać. No ale jednak już po prostu tylko też biorąc pod uwagę to, co ludzie kupują i dlaczego to kupują, no to właśnie także to wydaje mi się całkiem niepokojące, no bo no nie wiem, jednak jeśli mamy do wyboru kosmetyk od firmy, która dba o to, jak ten kosmetyk został wyprodukowany i przy okazji dokłada się do polskiej gospodarki i w alternatywie kosmetyk, który jest od wielkiej korporacji, nie wiadomo tak naprawdę jak wyprodukowany i z jakimi konsekwencjami dla nas wszystkich, to jednak chciałabym, żeby ludzie wybierali ten pierwszy kosmetyk, bo jednak ma on relatywnie dużo więcej korzyści i oferuje dużo więcej korzyści dla wszystkich, którzy będą w ogóle w otoczeniu wszystkich, tak? Że jakby dla wszystkich, nie tylko dla osoby, która tego produktu używa, ale także dla całej reszty Polaków, którzy w Polsce żyją. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że trudna sytuacja ekonomiczna konsumentów, która wydaje mi się jeszcze przez następne kilka albo nawet kilkanaście lat może się nie zmienić, jest jednym z naczelnych powodów, dla których decydujemy się kupować kosmetyki, które wydają nam się bardziej opłacalne. Jednak pomimo wszystko nadal jesteśmy uwikłani w standardy piękna. Tutaj na kanale często mówimy o standardach piękna i jednak wszyscy staramy się wyglądać pięknie, młodo, w ogóle tak, srak i owak. Z drugiej jednak strony, wiedząc właśnie o tym, wydaje mi się, że tym bardziej mega ważne jest nie tylko z perspektywy kanałów takich jak mój, ale także z perspektywy Was jako po prostu zwykłych odbiorców tego typu treści, aby dzielić tego typu informacje i Rozpowszechniać informacje na temat tego, jak bardzo szkodliwe na przykład mogą być dla nas produkty kosmetyczne od różnego rodzaju firm korporacyjnych, a także z jak bardzo wielu nieetycznych praktyk marketingowych oni korzystają, celem tak naprawdę tylko uzależnienia nas od siebie i wepchnięcia nam jak największej ilości produktów. W związku też właśnie z tym wszystkim, biorąc to wszystko pod uwagę, stwierdziłam, że muszę wypowiedzieć się na ten temat i że muszę zrobić wideo, w którym mam nadzieję, że ta wiadomość o tym, że jednak właśnie wielkie firmy <laughs> korporacyjne starają się wysiodłać naszych małych producentów na naszą niekorzyść, powinnam zrobić. W związku też właśnie z tym w dzisiejszym wideo przede wszystkim chciałabym Was zachęcić, abyście, kiedy jesteście w drogeriach, przede wszystkim właśnie chcieli wybierać kosmetyki od firm, które są lokalne, które są rodzime, ponieważ one bardzo często są uzależnione od tego, czy Wy od nich kupicie bezpośrednio, a przy okazji też oferują Wam dużo lepszy produkt niż jakiekolwiek te produkty, które oferowane są przez firmy korporacyjne. Tym bardziej wydaje mi się ważnym, zwłaszcza z punktu widzenia ekonomicznego, zwłaszcza z punktu widzenia gospodarki, zwłaszcza z punktu widzenia tego, że te firmy odprowadzają podatki, zatrudniają ludzi u nas i tak dalej, i tak dalej, aby promować tego typu biznesy. Wydaje mi się niesłychanie to ważnym, zwłaszcza w sytuacji, kiedy doświadczamy tego kryzysu ekonomicznego, ponieważ jeśli będziemy wypompowywać cały czas większość pieniędzy do firm, które w ogóle do nas nawet nie chcą odprowadzać podatków i w ogóle na ogół pokazują nam po prostu środkowy palec, no to nie mamy za bardzo szansy na to, aby ta sytuacja ekonomiczna nas wszystkich się zbyt szybko poprawiła, a wręcz tylko przykładamy się do tego, że te kryzysy gospodarcze będą się pogłębiać, pogłębiać, a nierówności społeczne będą się pogłębiać jeszcze bardziej i koniec końców no po prostu nie będziemy mieli do czynienia z niczym dobrym. Takie to było dzisiejsze wideo. Mam nadzieję, że udało mi się Was zainspirować, aby wspierać swoje lokalne marki. Naprawdę każdy zakup, który od nich poczynicie, jest dla nich niesłychanie ważny. Ja teraz jestem na Łotwie i również staram się przede wszystkim kupować od łotewskich marek, a także w łotewskich supermarketach i w ogóle uważam, że jest to naprawdę jedna z tych małych rzeczy, którą możemy zrobić dla naszego kraju, aby przestał być tak wtórnie kolonizowany przez te wszystkie wielkie korporacje z krajów, które no po prostu tylko i wyłącznie wzbogacają się na jakby wypompowywaniu pieniędzy od nas, tak? Przy tym samym nie dostarczając nam niczego wartościowego. Tak więc no, mam nadzieję, że udało mi się Was chociaż trochę zarazić tym moim entuzjazmem, który dzisiaj jest w ogóle jakiś taki bardzo ekspresywny, <laughs> sama nie wiem do końca dlaczego. Może dlatego, że jest piątek wieczorem, kiedy to nagrywam. Jestem podekscytowana, że przede mną weekend. Tymczasem <laughs> jestem bardzo ciekawa Waszych opinii w komentarzach. Dziękuję, że jesteście tu do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!